Siema wszystkim. Dzisiaj mamy taki film, regulacja bocznych drzwi. To jest Opel Vivaro. No, Opel Movano. To samo co Renault Master, nie? Opel Movano i drzwi boczne tutaj testowane nie zamykają się na kluczyk. A przyczyna leży w tym, że drzwi odstają za bardzo. Muszą być dociągnięte w ten sposób. I jest jedno rozwiązanie. Tutaj u góry, jak i na dole mamy taki suport. I on ma dwa takie tutaj łebki, które wchodzą tutaj w te otwory i nie ma możliwości regulacji przesunięcia tego przód-tył. Więc to zostaje w takiej pozycji i drzwi nam nie dociąga. Więc ja tutaj sobie to spiłowałem. Rozwierciłem trochę bardziej otwory na śruby. I teraz tutaj sobie włożę śruby i to automatycznie cofnę do tyłu i drzwi dociągną i będzie kontakt tutaj na styku elektrycznym. Zaraz wam pokażę. Dobra, już tutaj jeden otwór włożyłem śrubę. Jest to Torx 30. Tutaj sobie dokręcamy. Jedną ręką kręcić i nagrywać trochę kiepsko, no ale o. W ten sposób sobie tutaj cofniemy wszystko w tą stronę. I jest tutaj jakieś 2, powiedzmy 3 mm poszło do tyłu. A tutaj widać ślady od śruby. I teraz zobaczcie. Zasunę sobie drzwi i zamkniemy pilotem. Tak, drzwi się zamknęły. Zamknęły. Otworzymy sobie. Drzwi się otwierają. No i rozwiązanie sprawy jest. Dlatego się tak dzieje, gdyż drzwi są lekko gdzieś tam odgięte, dogięte i wiadomo, tutaj na zawiasach tych, na tych rolkach nie ma regulacji prawa, lewa, tylko jest regulacja góra, dół, ewentualnie lekko przód, tył. Tak samo tam u góry, nie? No, więc tu jest wszystko wyregulowane. Tego też w sumie nie da się wyregulować plastiku. On jest nieregulowalny. Mocowanie tutaj tego konektora, który łączy te styki, też jest nieregulowalny, więc wpadłem na taki pomysł, że upiłuję tutaj na dole te właśnie dwa łebki i będzie wszystko dociągało i automatycznie dociąga nas tutaj te drzwi do połączeń tych elektrycznych. No i wszystko działa elegancko. Więc w dzisiejszym filmie taka szybka naprawa.
Zamyka, otwiera, nie ma problemu. Dobra, na razie to tyle. Jeśli film się podobał, no to łapka, jakiś tam komentarz, jeśli jakieś zapytania, to piszcie śmiało w komentarzach. I subskrypcja mile widziana, tamten czerwony przycisk. Dobra, na razie, cześć.